Cześć, jestem Gosia Wićko i prowadzę studio graficzne Dobra Kreska. Właśnie słuchasz podcastu Branding w małej firmie, czyli opowieści o tym, co się składa na wizerunek Twojej marki, jak go ugryźć i się nie zadławić, szczególnie kiedy prowadzisz jednoosobową działalność lub dopiero myślisz o założeniu firmy. Pomagam przedsiębiorczym kobietom stworzyć wizerunek marki, który przyciągnie do Ciebie odpowiednich klientów, dając Ci radość i satysfakcję również finansową z Twojej pracy. Chcesz wiedzieć jak? Zapraszam. Dzień dobry, przedsiębiorcza kobieto. Dzisiaj będzie odcinek z misją. W dodatku będzie to Twoja misja, a raczej misja Twojej marki. Jak to z tą misją u Ciebie jest? Masz ją? Wiesz, co to jest? Określiłaś ją na początku Twoich biznesowych działań? Czy nadal jest to dla Ciebie totalna abstrakcja i nie wiesz, do jakiego grzyba w ogóle jest Ci to potrzebne? To może zacznę od tego, co to jest misja w biznesie. Tak bardzo w skrócie i najprościej, jak to zawsze tłumaczę moim klientkom, powiem Ci, że misja Twojej firmy mówi o tym, czym się zajmujesz, komu pomagasz, w jaki sposób oraz po co to robisz. Są w niej określone wartości, jakie wnosisz w życie Twoich klientów. Możesz to sobie wyobrazić jako odpowiedź na pytanie, co się zmieni w życiu Twojego klienta po skorzystaniu z Twojej oferty czy kupieniu Twojego produktu. Określasz tu grupę docelową i masz gotową podstawę do opracowania charakteru Twojej marki, a co za tym idzie, stylu komunikacji z klientem. Ponieważ Twoja firma to, jak mówi nazwa tego podcastu, jest małą firmą, najczęściej prowadzisz ją sama. To misja Twojego biznesu często będzie się pokrywać z Twoją osobistą misją życiową. W większości naszych mikrobiznesów tak się dzieje, że zarabiamy na tym, co lubimy robić, w czym jesteśmy dobre. Myślę, że tak samo jak ja, Ty również sporą część Twojego czasu spędzasz na myśleniu o biznesie. Gdyby Twoja misja była w całkowitej opozycji do tego, jakie wartości wyznajesz i czym się kierujesz w osobistym życiu, to nie dałabyś rady prowadzić takiego biznesu, prawda? Dlatego określenie misji Twojej firmy nie jest takie trudne, jak się wydaje. To przeróżne definicje marketingowe i ich interpretacje gmatwają Ci w głowie, przez co możesz nie do końca trafnie opisać to, co powinno być Twoją misją.
Jak w prosty sposób określić misję marki? Najszybciej i najprościej będzie, jak odpowiesz sobie krótko na poniższe pytania. Kim jesteś? Czym się zajmujesz? Czyli krótko opisz to, co jest Twoją specjalizacją, w czym jesteś ekspertką. Im krócej, zwięźlej, bardziej zrozumiale nawet dla laika w Twojej branży, tym lepiej. Wyobraź sobie, że jesteś na bankiecie, na jakiejś imprezie, może nawet u cioci na imieninach lub przy wigilijnym stole. Ktoś, kto jeszcze Cię nie zna, pyta się Ciebie, czym się zajmujesz, co robisz zawodowo. I co mu wtedy odpowiesz? Kolejne pytania naprowadzające opisanie misji to pytania o grupę docelową. Komu pomagasz tym, co robisz? Dla kogo tworzysz swoje produkty? Widzisz, że wkrada nam się tu od razu temat niszy? Tak, to jest dobry moment, żeby ją też od razu właśnie wybrać. Skoro już wiemy, co robisz, dla kogo to jest dedykowane, potrzebujesz jeszcze wiedzieć, w jaki sposób wykonujesz swoje usługi czy produkty. Mam tu na myśli informację, co Cię wyróżnia na rynku spośród Twojej konkurencji. Dopełnieniem całości jest Twój cel. Po co to w ogóle robisz? Po co robisz to, co robisz? Co Tobą kieruje, że pracujesz właśnie w taki sposób i z tymi ludźmi? Jakie wartości przyświecają Twojemu działaniu? Masz to? Widzisz, że proste? Zapisz to teraz na kartce, może zredaguj, żeby było bardziej zwięźle i konkretnie. Misja to krótki komunikat, kilka zdań. Podpowiem Ci, że na jego podstawie możesz opracować Twoje brand bio, ale o tym to już w kolejnych odcinkach. Do czego potrzebne jest określenie misji w małej firmie? Z pewnością słyszałaś nie raz lub może nawet pracowałaś wcześniej w jakiejś większej firmie i miałaś do czynienia z określeniami misja, wizja, strategia czy cele biznesowe. W małych firmach jest tak samo. Też to musimy określić, tylko nie jest to aż tak bardzo rozbudowane jak w ogromnych korporacjach. Powiem Ci jeszcze na pocieszenie, że my, małe firemki, mamy naprawdę łatwiej pod tym względem. Dlaczego tak myślę? Dlatego, że my nie musimy pisać kilkudziesięciostronicowych ksiąg ze strategią firmy. Nam wystarczy kartka A cztery. Wystarczy określenie ogólnych ram, rozpisanie celów, planu, ale wszystko w ogółach. Na dziesięć i pięć lat, czy tam na cały przyszły rok, ale to naprawdę jest tylko kilka ważnych dla Ciebie zdań. Przecież dopiero jak planujesz najbliższy kwartał, przechodzisz faktycznie do bardziej szczegółowych ustaleń. Od misji zaczyna się działanie w Twoim biznesie. Co tu mam na myśli?
Chodzi mi o to, że możesz mieć założony cel, na przykład wydanie książki. Możesz wiedzieć, gdzie chcesz, żeby ten cel się Cię doprowadził i w swojej wizji widzisz na przykład siebie za pięć lat, jak na spotkaniu autorskim w Empiku podpisujesz kolejny bestseller. Tylko zanim to się stanie, musisz wiedzieć tu i teraz, jak do tego dojdziesz. Jaką książkę chcesz napisać, o czym i dla kogo. A głównym motorem napędowym Twoich działań będzie świadomość, po co chcesz to napisać, po co chcesz napisać tą książkę. Czyli określenie misji pomoże Ci w zaplanowaniu kierunku Twoich działań, doborze strategii i w dalszej konsekwencji do zabrania się faktycznie do roboty. Czy misja jest potrzebna do zaprojektowania identyfikacji wizualnej Twojej marki? Tak. Określona misja jest również potrzebna do stworzenia wizerunku Twojej marki i do wszystkich działań brandingowych, a co za tym idzie, do zaprojektowania Twojej identyfikacji wizualnej. Misja nakierunkowuje Cię na Twojego klienta. Dodatkowo wybór niszy i Twojej konkretnej grupy docelowej pozwoli Ci wybrać styl komunikacji. Twoje wartości, Twój sposób działania i wyróżnik wśród konkurencji pozwolą Ci określić charakter Twojej marki. A w dalszych krokach, mając styl komunikacji, charakter i, war- i wartości, możesz poprawnie dobrać kolory, fonty, zaprojektować logo i zadbać o resztę graficznych, wizualnych i dźwiękowych aspektów Twojego wizerunku. Widzisz, jak bardzo znajomość Twojej misji ułatwi Ci pracę nad Twoim brandingiem? Po prostu jeśli znasz te podstawowe założenia Twojego biznesu, to wszystkie projektowe decyzje są wynikiem tych wcześniejszych założeń. Podejmujesz je szybciej i łatwiej, bo wiesz, na czym się opierasz, czego mają dotyczyć. Wszystko w Twoim biznesie wtedy płynie z Twoim prądem i już nie błądzisz jak dziecko we mgle, nie toniesz w chaosie prób i błędów, tylko stając przed nowym pomysłem, nową decyzją, zadajesz sobie pytanie, czy to jest zgodne z misją mojej marki? I dopiero wtedy, kiedy po jakimś czasie poczujesz, że odpowiedzi na pytania częściej nie są zgodne z Twoją misją, to wskazówka, żeby znowu przyjrzeć się tej Twojej misji i sprawdzić, co się zmieniło, bo może to właśnie jest czas na aktualizację. Jak określić misję marki, kiedy dopiero zaczynasz działać w biznesie? Jeśli jeszcze jesteś na etapie testowania klientów i swojej oferty, to jest to Twoja misja może się okazać tymczasowa. Gdzie jest ta tymczasowość? Uważam, że na początku prowadzenia firmy zmian jest najwięcej i występują one o wiele częściej niż na późniejszych etapach. I nie chodzi mi tu o pokusę zmieniania kolorów co miesiąc, bardziej podyktowaną tym, że coś innego, ważniejszego masz na głowie, ale zajmujesz się innymi zadaniami zastępczymi, żeby tego dużego tematu nie ruszyć.
Chodzi mi o to, że w fazie docierania się z klientami i sprawdzania, co jest dla Ciebie lepsze, jaka oferta jest atrakcyjniejsza, a jaka jest uzupełniająca, który z pomysłów wypalił, a który okazał się totalnym nieporozumieniem, sprawdzasz również, w jaki sposób pomagasz klientowi, co wnosisz w jego życie. Dostajesz konkretny, namacalny feedback od różnych osób, od żywych osób. I nie są to już tylko Twoje założenia wynikające z suchych analiz rynku. Spotykasz się z faktyczną reakcją na Twoją ofertę. Poznajesz emocje Twoich klientów. I to wszystko daje Ci odpowiedź, czy tak to właśnie sobie wyobrażałaś, czy chcesz iść tą drogą, czy już widzisz, że coś trzeba jednak w tych założeniach zmienić. Dlatego określ misję, zanim znajdziesz klientów, bo pomoże Ci ona obrać kierunek w ich szukaniu, ale miej na uwadze to, że w pierwszych miesiącach Twoich działań to misja może się mocno zmienić. Może, ale nie musi. Bardziej chodzi mi o to, żebyś nie przywiązywała do tej pierwszej misji jak do, nie przywiązywała się do tej pierwszej misji jak do czegoś stałego, już takiego na wieki wieków amen. Na początku prowadzenia firmy potrzeba dużo elastyczności i znajomości siebie, żeby później wszystko działało z lekkością. Tą elastyczność zastosuj również do dopasowania Twojej misji do Ciebie i Twojego biznesu. Wchodząc pierwszy raz w nową sytuację, możesz jeszcze nie wiedzieć, jak Ty będziesz się w niej czuła na dłuższą metę. Z perspektywy prawie ośmiu lat prowadzenia firmy mogę Ci powiedzieć, że w moim przypadku często wybrany kierunek na początku wydawał się całkiem okej, ale po dłuższym czasie zaczynał mnie mocno męczyć, praca była coraz bardziej trudniejsza, pojawiało się mnóstwo frustracji, a zobowiązania trzeba było przecież dowieść do celu. Dlatego kładłam duży nacisk na samoświadomość, na poznanie moich mocnych i słabych stron, po to, żeby założenia mojej firmy dopasować do mnie, a nie odwrotnie. Pamiętaj, że w małej firmie to Ty jesteś głównym motorem i dowodzącym. Podaruj sobie ten luksus już na początku i Twoją misję określ z misją, z myślą o dopasowaniu do Ciebie. Dobrze, no to wiesz, co to jest misja. Wiesz, kim Ty jesteś, czym się zajmujesz i dla kogo to robisz. Potrzebujesz jeszcze określić, po co robisz to, co robisz i czym się wyróżniasz na tle konkurencji z Twojej branży. Żebyś wiedziała, po co robisz to, co robisz, nie wystarczy, że określisz swój cel biznesowy. Zarówno Twoja, jak i moja firma nie kieruje się tylko i wyłącznie zarabianiem, więc ten cel to nie jest tylko kwota na saldzie w banku czy rozliczeniu u księgowej. Wierzę, że obie prowadzimy mikrodziałalności, wkładając w nie swoje serce i sporą część życia. Dlatego są tutaj ważne również te niematerialne wartości, jak życie w spokoju, życie w zgodzie ze sobą, poszanowanie natury, ekologia, uważność na zabijanie i męczenie zwierząt, chęć pomocy innym, mówienie prawdy, szacunek i wiele jeszcze innych.
Tak jak wcześniej nieraz wspomniałam, te wartości będą się mocno po- pokrywały z Twoimi osobistymi wartościami. No bo taka specyfika, kiedy Twoja firma to w dużej mierze Ty. Będą one dla Ciebie bardzo pomocne w odpowiedzi na pytanie, po co robisz to, co robisz, ale jak odpowiedzieć na pytanie, jak robisz to, co robisz? Czyli skąd wiedzieć i jak to określić, co Cię wyróżnia na tle konkurencji? Pierwszym i najbardziej logicznym krokiem jest oczywiście prześledzenie konkurencji. Chcę Ci tu zwrócić uwagę, że nie patrzymy tylko na to, jak wygląda identyfikacja wizualna konkurencji, co mają w logo, jak wyglądają ich reklamy i co mają w ofercie. Bardziej chodzi o to, co o Twojej konkurencji mówią jej klienci. Patrz na opinie, patrz na polecenia. Wiem, że w dzisiejszym świecie istnieją opinie płatne i nieprawdziwe i zarówno te dobre, jak i te oczerniające, ale myślę, że po chwili jesteś w stanie wyczuć, czy opinię pisał faktyczny klient. Zazwyczaj jest ona napisana innym, bardziej zaangażowanym językiem. Zobacz, na co zwracają uwagę klienci i sprawdź, jak to wygląda u Ciebie. Co o podobnej ofercie mówią Twoi klienci? Tutaj szukaj wyróżnika. Może jest tak, że w ogóle masz w swojej ofercie coś, czego Twoja konkurencja nie ma, a jest doceniane właśnie przez Twoich klientów. Jeśli nie masz takiego wyróżnika, to zadaj sobie pytanie, czym mogłabym się wyróżnić i daj sobie na, na tą odpowiedź czas, bo nie musisz wiedzieć wszystkiego od razu. Odpowiedzi szukaj w relacjach z Twoimi klientami i ich odczu- odczuciach i potrzebach. Widzisz, że jest jak zawsze, wychodząc od Ciebie i Twoich założeń, wróciłyśmy do punktu odczuć Twojego klienta. Tak to już jest w brandingu. Relacja Ty i Twój klient to stały punkt programu. Bez klientów Twój biznes przecież nie będzie mógł istnieć. Więc życzę Ci lekkości w dopracowywaniu Twojej misji i niech to się przekłada na lekkość w prowadzeniu biznesu. A gdybyś miała więcej pytań dotyczących założeń wizerunkowych w małej firmie, to zapraszam Cię do zapisania się na mój newsletter. Znajdziesz go, formularz zapisu znajdziesz na stronie każdego odcinka, a jeśli słuchasz w ulubionej aplikacji, to dodaj do ulubionych, żeby nie przegapić następnego. Będzie mi bardzo miło. Newsletter też znajdziesz na dobra kreska kropka com.